Hej, jestem Natalia i studiuję stosunki międzynarodowe.
Ja jestem Krzysiek i studiuję historię. A to jest nasz wydział.
A to jest nasz wydział. Interesuje mnie świat współczesny oraz to, jak się zmienia. Dlatego właśnie wybrałam stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie w Białymstoku.
Mnie natomiast zawsze pasjonowała przeszłość, która pozwala mi lepiej zrozumieć otaczającą mnie rzeczywistość. Dlatego wybrałem studia historyczne. W Białymstoku mamy dostęp do świetnego zaplecza naukowego. Jednym z takich inspirujących miejsc do pracy jest Archiwum Państwowe. Jeśli lubisz historię wojskowości, to Muzeum Wojska jest także otwarte dla Ciebie.
Białystok to również miasto książek. Do naszej dyspozycji należy kilka różnych bibliotek. Ale naszym największym atutem jest kadra wydziału. Kompetentna, doświadczona i zawsze pomocna studentom.
Bardzo proszę, pani Natalio.
Dziękuję.
Studia w Białymstoku otwierają także drzwi na cały świat. Nasz wydział w ramach programu Erasmus+ współpracuje z ponad 30 uniwersytetami na całym świecie.
Wiem, że wiedza o współczesnym świecie pozwoli mi znaleźć pracę w wielu interesujących miejscach, takich jak korporacje międzynarodowe, media czy korpus dyplomatyczny.
Ja wiem z kolei, że po studiach historycznych mogę być nauczycielem, muzealnikiem, politykiem lub pracować w służbach mundurowych.
Studia na wydziale to nie tylko książki i zajęcia, ale także spotkania towarzyskie, koła naukowe oraz objazdy studenckie po Polsce i Europie.
Białystok to świetne miejsce do realizacji swoich pasji. To na przykład jedna z moich. Studiuj razem z nami na Wydziale Historii i Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku.
Studiuj razem z nami na Wydziale Historii i Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku.